Siemanko, witam Was w dniu 8, 9, 7? No w którymś tam dniu z kolei mojego vlogowania. Dzisiaj mamy na warsztacie takiego jumperka, nie wiem, który to jest rok, 14, 15, coś takiego. I mamy zapchanego DPF-ika i kata. DPF i kat wyglądają tak. Kat od tyłu jest w miarę czysty. Nie wiem, czy to będzie widać, chyba będzie widać. Ale od tej strony jest zasrany. I katalizator jest pierwszy od razu z turbiny, wychodzi nam spaliny na kata. I dajemy do czyszczenia też DPF-ika. Wezmę jakieś światło i wam to pokażę. Latarko, świeć. Tak wygląda nasz kat. Kat DPF w środku. Wróci nam ten DPF-ik z czyszczenia i zobaczymy, jak będzie wyglądał już po czyszczeniu. Coś latarka nam szwankuje. Ogólnie trochę sadzy w nim jest. Jest troszeczkę zapierdolony, katalizator też. O, zobaczymy, przyjdzie nam z czyszczenia, zamontujemy to do naszego jumperka i będziemy patrzeć, co się z tego będzie działo. Jumper to jest silnik 2.2 HDI, wali błędem od zapchanego kata i wali nam też błędem od wtrysku, dodatkowego wtrysku ropy do DPF-a. Ten wtrysk ma na celu lepsze dopalanie naszych sadz w DPF-ie zgromadzonych podczas procesu wypalania. Po prostu tu jest dotryskiwana ropa już od razu bezpośrednio do układu wydechowego, żeby podnieść temperaturę spalin. I co mamy jeszcze? Punto, chyba Grande Punto. Nie znam się bardzo na Fiatach, ale jest tu silnik 1.3 Multijet, dieselek na łańcuszku rozrządu. Wymieniamy oleje, filtry, podstawowe rzeczy. No i co? I mamy dwa łożyska rozkurwione. Zaraz wam to spróbuję pokazać. Kurde, wszystko jest zdemontowane, nie będzie tego widać. Ale ogólnie zajebisty luz. Na oponach było czuć ten luz tych łożysk. Mamy obydwa łożyska wykurwione i obydwa przeguby wewnętrzne. Co ciekawe, w tym aucie nie da się w ogóle wymienić przegubów wewnętrznych, tylko i wyłącznie całe półosie. Także troszeczkę kosztowna operacja, ale zamówiliśmy do tego wozu obydwie półosie, obydwa łożyska, nie jakieś tam badziewne, tylko w miarę jakiejś tam lepszej firmy, chyba SKF-a zamówiłem.
A także Grande Punto. Jutro będą części, będziemy składać. No i tak jak mówię, no dzisiaj wyciągnęliśmy tego DPF-a i kata z naszego jumperka, który jak widać jeździ w impoście. <laughs> Kryptoreklama impostu, nie no, żartuję. Jeździ tam w impoście i wiadomo, małe trasy, jeździ to po mieście od stopa do stopa, gaszenie, odpalanie, gaszenie, odpalanie. DPF-y niestety dostają w dupę, katy dostają w dupę, nie ma się to kiedy wypalić. Na początku pomagały mu dodatki chemiczne do paliwa i się ten DPF zdążył się dopalić, ale teraz już te dodatki mu nie pomagają. Trasy autostradowe, specjalnie tam co drugi, trzeci dzień sobie znajomy robił trasy takie autostradowe, też mu już nie pomagają, jest sztywny błąd, auto przeszło w tryb awaryjny, błędu się nie da skasować. Także co, na dzisiaj chyba koniec, chyba że coś do wieczora nam się jeszcze fajnego trafi na warsztacie, to wam pokażę.